Do, idź, idź do szkoły, najpierw wybuduj szkołę, potem...
Nie, Kasia! Nie, nie poleca się iść do szkoły! Bo, bo, bo lepiej... To powiem ci na S B G. Posłuchaj tacie przy, przykład. Um, chodź do szkoły do siódmej klasy. Do ósmej nie, bo są tam egzaminy i będziesz musiał... Yy, możliwe, że to jest bardzo koszmar i lepiej tam nie idź. Może dłużej zostaniesz w szkole?
Ja mam trzy latka.
No to dobrze!
Zabawy.
No to nie będziesz musiał chodzić do szkoły, no to będziesz tu mógł mieszkać, nie? Jak się ma trzy lata, to się dobrze ma.
No ej, no ale, no ale... Kol, znaczy Kamilciu, idź do szkoły, to mama ci kupi nagrodę, dobra?
A, a jak ma na imię nasz drugi syn?
No to zgadnij, kurde.
Ej, nazwiemy go Frytek? Drugi?
Nazwiemy go Dupa. <laughs>
Co ty ga... Coś to nie... Co ty powiedziałeś? Ja cię zaraz pobiję, kurde, zaraz, żono.
Nie, ale ja żartowałam, ja żartowałam, ja żartowałam.
Co ty gadasz?
Ja chciałam go... Ja żartowałam, ja chciałam go nazwać Papryk.
No dobra, żono! Żono, spokojnie. Ej, Kamilciu, weź coś powiedz.
No ale Kam- Kamilciu, idź do szkoły, to mama ci kupi fajną nagrodę.
Ziemniaki.
Patrzcie, tu stoi nasz syn.
Ja skaczyłem.
Patrzcie, mu zimno jest na korytarzu, tu trzeba drzwi zrobić, bo kurde, tu nie da się tu.
Kamilciu, Kamilciu, idź do szkoły.
Ej, no wywalcie tego Rexofisza!
No to twój brat.
Nie, no ale Kamilciu, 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 idź do szkoły, kupię ci nagrodę, obiecuję.
Frytek ma. A, te, a temu to nic nie kupisz. Nie, no super, super matka jesteś.
Temu to kupię zabawki, żeby nie...
Super matka, nic nie kupujesz drugiemu bratowi. Weź pomyśl trochę, co?
Ale nie, bo wiesz co?
No co?
Bo je, najpierw jednemu kupuję prezent, potem drugiemu.
Albo zróbmy tak, Ne- Nelsy B G kupisz, ale nie, bo jak ty kupisz, to go za bardzo wypieścić. Bardziej musimy jakąś drobniutką taką nagrodę. Czyli tak, dasz Nelsy B G jakąś, dobra, dasz mu coś, nagrodę, ale nie za bardzo, bo on za bardzo się wypieści i będzie inny, wyjdzie, przyjdzie do szkoły i będzie za bardzo wypieszczony. Nieważne, że na przykład mister Krycha zamawiam burgera, wypie- a tylko żeby był wypieszczony. Tylko tego nie róbcie, nie? Bo ten.
A może, a może wymyślimy... Ej, dobra, bo on to będzie słychał, słyszał. Chodź tu do pokoju, do sypialni.
Ale, ale ja też kupię. Spokojnie, synu, ja tobie też coś kupię. Okej?
Albo zróbmy, ja, ja, ja wynagrodzę e, Kamil...
Mam nadzieję.
Chodź.
Dobra, ja, ja albo nie, Kasia, nie, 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 nie. Będziesz mi wina kasę, a ja kupię nagrodę, okej? Ale nie, ja kupię, ty dasz, żeby nie było, że jestem złym ojcem.
Fabian, chodź. Fabian, Fabian, mężu, chodź. Może wymyślimy razem prezent dla naszych dzieci.
Ale ja nie wiem, co tam dać, bo pewnie ja pewnie dam za gorszy prezent i będą mnie wyzywać dzieciaki, że jestem najgorszym ojcem.
Albo kupimy im dwa komputery.
To trochę za dużo. A oni będą grać codziennie, cały czas będą grać. Nie no, dawaj jeden kup. Może oni będą się dzielić, że jedna godzina dla niego, a druga godzina dla niego. Zróbmy tak. Ale czekaj, bo dwa komputery to trochę za dużo.
Ale to wtedy...
Oni potem będą grać cały czas.
No, no ale w sumie... Ale w sumie na jednym komputerze to tak będą ciągle...
No, ale oni, ale oni też naukę muszą mieć.
Czego? Co godzinę to...
Oni są za bardzo wypieszczeni.
Nie, to co, co, co może, możemy im kupić?
Co?
No ale co? No co?
No to co ja... Czekaj, możemy mu kupić... Ej! E, synu! A ty chcesz, y, chcecie coś z McDonalda? Pójdzie ojciec kupić maka. Maka. Na wynos.
Nie wiem.
Co ty, Kasia, chcesz?
Albo nie!
Dobra, nieważne.
Fabian, chodź Fabian! Chodź, chodź Fabian!
Kasia, mów, co chcesz? Co chcesz, Kasia?
A może, a może, a może weźmiemy ich na lody?
No, lody. No ale burgery też, ale dobra, dobra, lody, ale, no ale tu już trzeba maka kupić, do, dobry, ale mak jest smaczniejszy.
No ale oni będą grubi potem.
<laughs> No, ale zależy ile zjedzą, jak oni będą ćwiczyć cały dzień.
A lody to po prostu lody.
No ale jak, kurde, jak będą, jak będą dużo jeść, to, to przez to z tego tych tłustych to będą grubi, ale jak tam raz spróbują, raz w tygodniu czy raz w miesiącu, no to nie będą grubi.
To będziemy chcieli cały czas jeść.
No to, no to, ale, a czemu ich nie weźmiemy na lody? Przecież jest gorąco.
W sumie to dobrze, ale to później, ale później pomaka, bo inaczej cię żona pobije. Ej, nic nie mówiłem.
Co to za szantaż?
<laughs>
Czemu on tak mocno się śmieje?
Nic.
Dobra, nieważne, to weźmiemy ich na lody, a potem na maka.
<laughs> Co za szantaż.
Dobra, nieważne. Czekamy na Kamilcia. Ten to, by, to, te, ten to za, za kilka dni pójdzie do żłobka.
Ile? On szakalaka.
A czemu ten?
No co?
Czemu ten siedzi? On za cztery dni do żłobka idzie.
No żłobka?
No nie no, weźmy to drugie konto Rexofiusza.
Ten? Dobra, nieważne!
A dlaczego ty...
Idziemy do Maka, po lody idziemy, bo gorąco jest.
Nie.
Synek idzie z nami?
Ja idę odebrać Kamilcia. Ja idę odebrać Kamilcia, tylko gdzie ta szkoła jest?
A ty kurde, wiesz gdzie on jest, kurde? Jak go teraz gubisz, to cię chyba znowu pobije. Kurde, już...
On jest w szkole. Jeśli on jest w... Nie, bo on powinien być w szkole.
Jeśli ty go nie znajdziesz, jeśli ty go nie znajdziesz, to wiesz co będzie. Ucinienie nożem.
No ale on ma... Ale On powinien być w szkole.
Sieja, cicho tam będziecie.
Ja mam trzy latka, ja powinienem być w przedszkolu.
Synek, idzie z nami? A.
Jaki ty... Jak? Kurde, muszę uciekać. Tu, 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 tu.
Pewnie dostał pałę z matmy.
Stary, znalazłam go! On jest przy spawnie, on wygląda jak coś.
Ej! Cicho, tam nie, mogłeś się schować bardziej.
Czemu?
No, no co ty?
Dlaczego?
Co pa...
Dlaczego ty na górze masz Hedwigę z Harry'ego Pottera?
Co ty pałę dostałeś z matmy?
Nie.
Ale czemu ty masz Hedwigę?
Piesio, piesio, piesio.
Dlaczego ty masz Hedwigę z Harry'ego Pottera na głowie?
Właśnie.
Piesio jest lepszy.
Właśnie, ja też lubię pieski.
Ale to...
Piękne, dobre są, pyszne.
Ojciec, przyznaj się, że to twoja sprawka i go puściłeś gdzie indziej.
No co to, wszystko moja wina, co? Zaraz się ci pobiję i zaraz będzie po tobie. I normalnie cały czas.
Ej, a co to za żul w naszej...
A dlaczego my się w ogóle kłócimy, jak to nie ma sensu ta rodzina?
Ej, a co to za żul?
Słuchaj, to ty nie masz sensu. Czy?
Co to za żul?
Nasz brat, kurde.
Nawet moi rycerze by mogli być lepszą rodziną niż my.
Dobra, wiecie co? Nie, wy, kurde, głupia rodzina to jest. Chwila, sprawdzę coś w lustrze.
Dobra, nie.
E, co jest?
Możemy się, a możemy my się w ogóle pogodzić wszyscy?
On, no możemy, ej.
A ktoś jest niepogodzony? Ja mam każdym dobry.
Kasia, żono. Żono, bo słuchaj, bo ten, bo ja chyba wąsa dostaję. Nie, starzeję się. Nie, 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 nie.
Nie. No kurde, a na...
Będę musiał się golić. Mi się nie chce golić.
A na... A na sufry... No nie. No to się nie gol.
Co, pewnie zaraz zerwiesz ze mną, że pewnie brzydki będę.
Nie. Nie.
Jestem, bo chwilę byłem offline.
No idź, idź, idź. Dobra, ja kupię wam lody. E, co chcecie, maka czy lody?
Dobra. Chodźcie na lody, potem na maka.
No ty kurde zawsze po przeciwnej stronie. Dobra, ale on z nami idzie.
Co?
Frytek, idzie z nami.
Ale nasz dom, ale nasza, ale nasza willa jest bez sensu, bo ona nawet nie ma ogrodu.
Co ty robisz? No to, to, to normalne nie jest, no co ty robisz?
A po co nam ogród?
Uspokój się. Siad.
Kto?
No.
<laughs>
Grzeczny piesek. Nie, dobra, żartuję, to na nasz syn jest.
Ej, jest dobra, ojciec, ty zabierz na lody i na maka, ja zbuduję nam ogród.
Ty jak ty do mnie mówisz? Jak ty do mnie mówisz? Ojciec? Jak ty... Tata się mówi. Tatuś. Ale ty jesteś moją żoną, więc ty powinnaś mówić po imieniu albo po prostu męż.
Ej, no. A dlaczego? A w sumie dlaczego ja do ciebie <laughs> mówię ojciec? Mamo.
Nie wiem. Dobra, chodź, pójdziemy. A gdzie są lody?
Dobra.
Tu są gdzieś lody? Ty jesteś poważna?
To jest to maka, tam będą mega głupie góry.
Ty, on ucieka! On ucieka! No co ty, kurde, przez ciebie teraz go zgubię. No co za ja nie mogę, no Kasia, no. Nie. Teraz muszę go złapać, no co ty uciekasz? Ojciec jest szybszy.
Ja tak szybko lecę z... <laughs> Nie!
Co, ty niby lepsza? Co?
Dlaczego on się urodził tak, że on zamiast blond włosów, on ma włosy żółte?
Bo nie wiem. On pewnie będzie mądry pewnie.
A dlaczego, dlaczego on pokazuje zęby? Co on chce do stoma- stomatologa?
Ty, bo ja tam chyba widzę czarny ząb. No, zbadam.
Pokaż. Fuj. Czekaj, pokaż. No, hej, pokaż.
Eee... <laughs> A, wy, o, nie, o, widać, że po ojcu już. Widać, że nie lubi mamy.
Pokaż.
O, ja, ja.
Pokaż zęby. Pokaż zęby. Co, ty mnie nie lubisz?
O, widać, że po ojcu, nie lubi matki już. O kurde, o, szanuję, szanuję, szanuję syna.
A wiesz, że ja to słyszę wszystko.
Dobra, przepraszam cię, żono. Już nie będę.
Ej, proszę, możemy zrobić bez tego drugiego
Tak, widzowie, słuchajcie. Yy, Kasia zerwała ze mną, bo za bardzo się znęcałem. Może źle zrobiłem, ale niestety. Niestety będę musiał jej płacić alimenty dla syna i będę niestety.